No, nagrywam. Siemano, jestem FlashRow i jestem z Vaderem. No i razem z moimi super kolegami y, The Bartok i Mad M cztery X zero zero siedem.
Którzy są z Węgrów.
Nie, to są Polacy. I oni po prostu są... O, widziałeś ten skill! I oni są super pro i oni w ogóle nie trolują.
No, popatrzcie na itemy cenę.
No, to są moi najlepsi koledzy ogólnie.
Nie, ja tam dalej nie wchodzę. Ale zauważcie też, moi drodzy widzowie i twoi, że oni trolują, a my i tak ich troszkę rozwalamy, można zauważyć.
Widziałeś to? To był skill czysty.
No.
To był czysty skill.
Chciałbym teraz dzięki temu czystemu skillowi przeżyć.
A to musisz być czysty.
O, dzięki, dzięki, patrz, odsunął się, jak do niego chciałem podejść, co nie? No, teraz chociaż sekryta kupił, to już nie jest tak źle. O, solo Peugeot! Patrz, teraz apteczkę mi zarypie na sto procent.
Uciszyłem go, no ja.
Eee, eee, normalnie.
Dobrze, zobaczmy, co będzie nasz, mój kolega Matt M cztery X zero zero siedem robił. On po-, on jest mistrzem Lola. Y, to jest, to są lata praktyki. Y, tak grają w Challengeru.
Naprawdę to trzeba... Nie, to trzeba grać od pierwszego dnia wyjścia Lola, po prostu trzeba być prosem.
No, no to, to jest Challenger. Pierwszy ranking.
<laughs> To mnie zabił.
Y, gdzie jestem? Jezus, ja żyję.
<laughs> Żyjesz. Posz...
Dobra, ja, ja żyję. Y, no patrz, jaki ham! Dobrze, to jest mój drugi, to jest mój drugi kolega, nazywa się Huliko.
<laughs> Chyba trzeci, chyba trzeci.
Na szczęście mam, mamy go to uwiecznione.
No, proszę subskrybować, Vader kropka p l, FlashRowa też.
No, bardziej mnie.
Nie, tak, FlashRowa mniej jednak.
Zobaczcie. O, o, ja żyję, ja żyję. Ja potrzebuję jakiegoś miniona głupiego.
Patrz co mam, fraga!
Poczekaj, bo ja tutaj sobie stoję, nie?
Ups, low H P. Kurde, boję się pod...
Ja ogólnie z moim full H P to ja zaraz tam idę pojechać ich. O.
No kurde, jaki fart, nie.
H P aż zrobię. Tak.
Niedużo brakło.
Takie rzeczy tylko w Challenger.
To jest normalnie high level, to jest to, kurde. Normalnie Kamil Steinbach te...
Je, pa, fraj, fraga mam.
Normalnie tego Steinbach nie przebije.
Co to?
Nie wiesz, co to jest Steinbach? Głowa mnie boli.
Będę miał więcej subów. O, idzie, idą moi koledzy super ziomy, patrzcie.
No, patrzcie na tą akcję od Czogata, normalnie.
Cho'Gath zniszczył jednego miniona i się wycofuje. No, jak już się wycofał, no to wraca. No, biegnie, biegnie. O, no prawie nie, prawie nie trafił. Tak ledwo. No ale idzie dalej, idzie dalej.
Alright, double.
I nic nie zrobił, no ale daje, dalej idzie. Ej, ty masz pętę.
No to daj mi ją. Nie mam pętę, tylko mi ją proszę dać.
No człowieku! <laughs> Ty trollu!
Chodź tutaj! Cip, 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 cip. Ty nobie! Chodź tutaj! Chodź do tatusia.
Puszujemy.
I chodź do papy.
What? To Aszka jest na A P?
Nie wiem.
Tak!
O Jezus Maria! Dodam.
Pomocy!
To nie mam jak!
<laughs> Dobra, zobaczmy, co mój ziom robi.
Ła, o, o, o,
O, G J, G J.
Repme.
J P.
Repme! Dajcie mi repa.
I tak, biegną moi ziomy. Prosto w stuna i teraz super pentakill. Dobre ulti, prosto na naszego tureta.
No nie ma ty... No, no.
No i wraca z powrotem. Użył skilla na powietrze, biegnie przez Jace'a na ścianę i przepiękne dednięcie.
<coughs> Nie, no to jest pro normalnie.
To tak się gra w Challengerze.
A teraz mam do pana jedno pytanie, czy pan to naprawdę nagrywa?
Naprawdę.
No to się z tego niezmiernie cieszę, bo dostaną bana.
Ale to gdzie ja to wysyłam?
Oczywiście, oczywiście pisz nazwie filmu ich niki.
Bitches! No nie, ale ham.
Aaaa!
Ulti! Ej, what? Jak tyś to zrobił, że ty nie sfurowany?
Nie wiem. Flesznąłem przez to.
Biegnie mój ziom i patrzcie, tak się robi w Challengerze.
Właśnie.
Nie bije się ich, tylko się deda. To jest taka strategia. O, tak, potem drugi zabija i deda na hita.
A teraz się deda. No. To jest to.
I to, to jest właśnie, to jest właśnie ten Challenger.
Jeszcze raz pokażę niki. O, popatrz, to jest zawodowy build. To jest build na Hecarima i na Cho'Gatha. Oczywiście musi być kosa statika i na Cho'Gacie, a na Hecarimie musi być zapał i, i pięć rękawic. No ale zobaczmy, co teraz zakupi. A drugi zapał, no tak, to jest przecież logiczne, nie? Większy speed i większy damage.
Ktoś tam pisał dupa. Ktoś tam napisał dupa.
No dupa Romana. Dobra. No i co kupił? Dobra, no to widzę, że będzie tutaj jakiś bardzo skomplikowany yy, build oparty na
Strategia e, mnichów, kurde.
no strategiach mnichów Shaolin.
Czyli lisy na czyli mnie. Spierdam się? Co to ma być?
<laughs>
Spierdam się. Ej, spierdam się.
Pozwolicie, że się spierdam. Popatrzcie na ten zawodowy postawio-, na zawodowo postawiony stun od Veigara. Yy, to jest normalnie O P.
O nie, co za sukwa!
Dobrze, dla mnie już czas na uciekanko. Ale nie, bo jesteśmy w Pro League Challenger. I ja mam tutaj taki skill.
Nie no, dobre Gragas. O kurde, T F zultował. Ciekawe gdzie, do krzaków. A już ten T F jest mądry, no, no, no.
No, zeżar miniona, którego ja chciałem wciągnąć.
No niestety, no.
Się dalej żyje, tak się robi właśnie.
To jest, to jest high elo, no.
Ja muszę, ja muszę wciągnąć miniona. To będzie śmiesznie.
No, dostał teraz po papie.
Dobrze, teraz dać mi miniona, rozkazuję.
Nie, niestety, nie dla pana kiełbasa.
Nie! Moje szmato! <laughs>
<laughs> Ała. Spierdam się, znowu to napisał.
Please, please dajcie się spierdać.
Spierdam się, spierdam się.
Please.
Spierdam się, spierdam się.
To jest moje marzenie największe.
Cholera jasna. Patrz, ile ma życia, co nie?
Patrz, ile ja mam.
Miałeś.
Zabiłem Veigara. Yy, tak, to, to było zawodowe zagranie. Teraz muszę kupić.
Ta, e, poprosisz ogólnie widzów, żeby ich reportowali. Czemu wyłączyłeś pan mikrofon? Pozwę pana.
Dobra, jeszcze włączyłem.
No, widzisz? Mam dowody.
Ja muszę kończyć.
No ja też muszę kończyć, dlatego to... Nie, Tisty tego myślałem, że na hity weźmie.
Dobra, czekaj, lepiej. J, G, J, G, J, Dobrze, mój kolega. Yy, jeszcze raz przypominam nick M A D M cztery X zero zero siedem.
Nie no, lu lu ludzie to zobaczą, spokojnie, spokojnie. Nie, o, dobry ult, dobry, dobry.
Popatrzcie na to, to było... Dobrze, że to uchwyciłem, bo... Nie, no to było superowe. To było... Nie, tak.
No, czego, czego se statika kupił, widzę, że zmądrzał.
No Cho'Gath teraz też biegnie od początku. Jak już mówiłem, to jest część strategii.
Kurde, nie może się tu odsunąć, jak chce. No musiała ulta se z shielda se dać.
Dobra, ja mam fraga i uratowałem tureta, który ma...
dwadzieścia sześć życia.
Ten...
Jak ja tego nie trafiłem? Co za lamus, flashnął. O, saluperzo! Nie, dedam. Pamiętajcie ludzie, report this nobs.
Alham.
Nie zapominajcie o zgłaszaniu awka i trolla.
Ej, ja go... Jak? Widzieliście to? To jest y, przykład hakera, którego najpierw y, przestraszyłem na, na dwie i pół sekundy, ale on użył w tym czasie skilla, kiedy był przestraszony. To jest taka... To jest takie nowoczesne
Ten trolling trochę nie działa. Niestety.
dzieło.
Nie, jak ja nie trafiłem. Mój minion! Co za pała, wzięła mi killa i nie będzie dobrze. Halo?
No.
Widziałeś, jak mi skreślił chamsko? O P T F. No ale jak on ma tyle A P, no to co się dziwić. E, coś ten troll mi słabo wychodzi, też tak sądzisz?
Znaczy to, to, to nie jest troll, to jest są zawodowy gracz.
No w sumie rzeczywiście. Zgadzam się z panem.
Zobaczcie na build Cho'Gatha, tak.
To jest z high elo, to jest high elo normalnie. E, pretendent, czy jest coś lepsze? Nie, admin to jest w ogóle admin, on swój bullet tworzy. No ja się...
Mówię, kto to daje surrender? Ja.
<laughs> Nie ma takiego czegoś, no ja takiego czegoś nie uznaję.
Mój mistrz Bartok chciał surrenderować. Trochę takie chamskie zagranie.
No.
Jak na pretendenta.
No. A ja sobie akurat tego, co pan będzie, to ja sobie wezmę, biję.
Żeby pretendenta tak się zachowywać, to jest normalnie wstyd. Tak się nie powinno robić. O to, co ja zrobię.
Eee, zaś ten troll. Saloperzo, chodź tutaj! O! Jak ja się leczę. A. Nie mam many. Nie, nie trafiłem. Ała. Ej, on mi z tego walnął stówę. Znowu nie trafiłem.
Fuck.
Cii. Chodź tutaj. Co za badasy. Patrzcie, to jest profesjonalne high elo, no normalnie. Tak grają prosy, możecie się od nich uczyć. Ale na początku więcej trollowali, musisz to przyznać. Pentę masz, dawaj.
Wow.
Dawaj, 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 dawaj!
Ja już dedłem.
A kurde, myślałem, że jeszcze żyjesz. Ej, patrz, my mamy jakieś kwady, co nie? A oni gówno mają.
Daj, daj, ale daj. Uwaga, spuszowaliśmy trata.
No kurde, no...
Ale fajnie wyglądał ten twój wykop, taki, taki nowoczesny, taki.
Wiem, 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 no ma się to w sobie, co nie? O fuck, największe O P w grze zultowało. Wszyscy padamy.
No uważaj, bo te, te oko, co masz na głowie, to normalnie ono cię zabije.
Nie! On jest zbyt O P. Patrz, ten go na hita weźmie, popatrz. Dajcie mu kwadrę. Ej, dajżesz mu kwadrę, będziesz fajny. No mówię, dam, gwa-, gwarantuję ci to, że będziesz fajny.
Patrz, ile on mi... Patrz, ile on mi walnął. Z jednego hita mi walnął tyle.
C F jest O P.
No ale seryjnie, on mi walnął tyle.
Ale jeszcze by było jakbyśmy to wygrali. Ale nie, już nas puszują.
Ile on mi to... Jak to Gragas tyle?
Ty z-, za trzydzieści sekund jesteś, nie wydefujemy.
Uwaga, teraz co zrobi nasz pro, pro gamer. Brawa. No i geju.
Kurde, nie mogłem ze skilla trafić.
No i tak, tak się powinno grać. Ja chcę widzieć więcej takich gier. Ogólnie, no Ezreal oczywiście musi odwijać.
Ja się zrespię, jeszcze pentę wbiję, ale jeszcze nie zdążę niestety zrespić. No i tak. Al.
Patrz na Pearsall i report Lee Sin. Ta. <laughs> Tak.